Trzy dni zabawy z muzyką, dobrą kuchnią i karuzelami. Tak Bogatynia powitała lato. Wakacje z energią to wydarzenie dla wszystkich mieszkańców regionu, którzy chcą się spotkać, posłuchać muzyki i spróbować swoich sił na takich urządzeniach.
Atrakcji jest przygotowanych bardzo dużo, każdy znajdzie coś dla siebie, zarówno w repertuarach muzycznych, bo są i dla młodszych, i dla starszych, i lata dziewięćdziesiąte, i współczesne utwory, więc myślę, że każdy i potańczy, i pośpiewa, dobrze się pobawi, ale co ważne, nie zaprosiliśmy tylko samych gwiazd sceny polskiej czy zagranicznej sceny muzycznej, jak Smolasty czy Modern Talking, Fun Factory, ale także zaprosiliśmy na występy na tą scenę również nasze lokalne gwiazdy, zarówno zespoły lokalne, jak i muzyków, którzy tutaj tworzą, śpiewają, mają swoje zespoły, by móc właśnie przed naszą bogatyńską publicznością, ale także gośćmi świetnie się zaprezentować. Również będzie pokaz karate, pokaz tańca, jest fantastyczne, wielkie, wesołe miasteczko, na które mieszkańcy długo czekali, bo odkąd jestem cały czas wspominali, że tego im brakuje podczas imprez. Teraz jest, mogą się wyszaleć nie tylko ci młodsi, ale w każdym wieku.
Było super! Dziwne uczucie, bo mam lęk wysokości.
Byłam na Monsterze, to mega. Dzisiaj też idę jeszcze raz. Najlepsze jest, najlepsza atrakcja ze wszystkich.
Super. Zwłaszcza muzyka. Smolasty, Modern Talking. No i czekam na Fun Factory.
Na scenie mogliśmy usłyszeć znane i lubiane światowe przeboje Tiny Turner, Modern Talking czy zespołu Fun Factory. Poza tym wystąpiło sporo lokalnych artystów, takich jak Julka Bodziony i Szymon Justyński czy Kilobobu Orkiestra.
Czujemy, że jest pozytywna energia, jest super pogoda. Cieszymy się, że są ludzie, więc chcemy pokazać, co gramy, bo no jeszcze nie mieliśmy okazji w naszym mieście zaprezentować się tak dużej publiczności. Graliśmy pierwszy w ogóle nasz koncert, bo półtora roku temu, kiedy jakby zespół powstał, graliśmy pierwszy koncert w Atenie. No i tam troszeczkę osób przyszło, ale no teraz pierwszy raz w mieście możemy zagrać dla dużej publiczności, także jesteśmy też ciekawi, jak zostaniemy odebrani.
To jest chyba moja największa scena w ogóle ta dzisiaj.
Do tej pory?
No, do tej pory chyba największa, no, także bardzo fajnie. E, no i ostrzegamy, że ją rozniesiemy po prostu, tą scenę, więc.
Miłością i romantyzmem.
Oczywiście. Mieszanka, no, mieszanka.
Wybuchowa, wszystkiego jest. Jest trochę coverów, też trochę naszych kompozycji, trochę moich.
I jest nasze, są w ogóle nasze nowe numery, które dopiero jakoś tam na tygodniach teraz. Y, tak, tak.
Będą miały premierę, także dzisiaj też zagramy premierowy materiał.
Tak.
Nawet kiedy nie będziemy mogli zostać, zagramy do końca.
Do wspólnej zabawy zaproszono też gwiazdy. W tym roku był to Smolasty i zespół Fun Factory. To największe darmowe muzyczno-rozrywkowe wydarzenie w Bogatyni. Na trasie pomiędzy Zittau a Görlitz znajduje się urocze miejsce, położony w dolinie klasztor Marienthal. Miejsce wielu wycieczek turystów lokalnych i nie tylko. Piękny klasztor, Dolina Nysy Łużyckiej, ogrody klasztorne sprawiają, że od wielu lat to miejsce zachwyca turystów z całego świata.
Klasztor został ufundowany przez królowę Kunegundę Czeską, bo wówczas te regiony do Czech należały, ale oczywiście losy tego klasztoru są bardzo takie międzynarodowe, można by było powiedzieć, bo w tej chwili znajdujemy się na styku trzech krajów, prawda? Polski, Niemiec i Czech. Jest to spowodowane oczywiście historią, te wyniki historyczne tak usytuowały, że tak powiem, ten klasztor. No i trzeba powiedzieć, że klasztor jest najstarszym żeńskim klasztorem w Niemczech, który od swojego założenia w tysiąc dwieście trzydziestym czwartym roku do dzisiejszego dnia cały czas egzystuje. Mimo wszelkich, że tak powiem, niepowodzeń, bo były wojny, wojny z husytami w piętnastym wieku, następnie były tutaj katastrofy naturalne, takie jak pożary czy powodzie. No, ostatnia powódź, która miała miejsce w dwa tysiące dziesiątym roku, bardzo nas zniszczyła, chociaż wcześniej klasztor został całkowicie odremontowany. W dwa tysiące ósmym roku cały remont został zakończony, w dwa tysiące dziewiątym roku żeśmy obchodzili siedemset siedemdziesięciopięciolecie istnienia, a w dwa tysiące dziesiątym wszystko zostało zalane.
Czeski gotyk doskonale komponuje się tutaj z zieloną doliną, a największe wrażenie robi kościół klasztorny, kaplica oraz konwent, tworzące zwartą całość.
Jest to obiekt nie tylko zabytek zerowej klasy, ale jest przede wszystkim właśnie tym miejscem takim sakralnym, w którym ludzie poszukują siebie i drogi do Boga. To jest bardzo piękne, mimo tych wszystkich turystycznych pięknych miejsc To jeszcze właśnie jest ważne, że ten obiekt tutaj cały czas ze względu na swoją duchowość, że tak powiem, egzystuje. To jest obiekt całkowicie w jednym stylu zamknięty, czyli w baroku czeskim. Jest to spowodowane tym, że w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku miał miejsce tutaj pożar i ten pożar strawił praktycznie całą substancję, ale trzeba powiedzieć również to, że wcześniej dużo budowano z drewna. Drewno to jest materiał budowlany, który szybko, że tak powiem, można wykorzystać, ale również szybko ulega zniszczeniu. W związku z tym po tym pożarze opatka tego, czyli matka tej wspólnoty klasztornej zadecydowała, że tutaj powstanie obiekt z kamienia.
Tu na miejscu można zwiedzać kościół, kaplice i ogrody biblijne, w których odnajdziemy około czterdzieści roślin opisanych w Biblii. To miejsce także tętni życiem społeczno-kulturalnym.
Często odbywają się również koncerty, czy gra na przykład teatr w ogrodzie klasztornym. Taki, bardzo dużo projektów jest również związanych z tym, że właśnie kultura, że właśnie historia jest przybliżana od najmłodszych lat, czyli rodzinom z dziećmi. Rodzice nie muszą się martwić, że tak powiem, żeby dzieci były, że tak powiem, dobrze opiekowane, bo są też opiekunki na to wynajęte. Różne projekty są realizowane, przeważnie polsko-niemiecko-czeskie.
W klasztorze obecnie mieszka dziewięć sióstr. Żyją one według zasady ora et labora, nieustannie w tym samym rytmie od ponad siedmiuset lat.
Malevil Cup je cyklistický závod na pomezí Čech, Německa a Polska, jehož historie se začala psát v roce dva tisíce. Atraktivní cyklomaraton vedoucí malebnou krajinou Lužických a Žitavských hor se za dvacet pět ročníků vyšvihl mezi prestižní mezinárodní akce svým významem daleko přesahující trojzemí. Také věhlas sklárny Ajeto z Lindavy u Cvikova, založené v roce devatenáct set devadesát čtyři, neustále stoupá. Svou produkcí navazuje na bohaté tradice výroby českého skla v této oblasti v srdci Křišťálového údolí. Po mnoho let se zde setkávají čeští i světoví skláři, umělci, designéři, architekti, herci nebo filmaři. A spojení s cyklistikou? Od roku dva tisíce jedenáct se zde vyrábí trofeje pro jeden z nejvýznamnějších závodů na světě, Tour de France, a v neposlední řadě také pro Malevil Cup. Pojďme se tedy podívat, jak vznikají medaile a poháry pro nejlepší muže a ženy v sedlech horských kol.
Kolega teď nabírá na takovou speciální železnou kouli. Nabere na ní ideální množství skla, který mi tady nechá odtýct na tenhle tálek.
Já to ustřihnu a po pár sekundách beru tu raznici, to razidlo, který vlastně největší silou, největší silou zatlačím do toho skla. Tím vlastně tam vznikne takovej okraj na tom. Chviličku počkám. A teď jak z toho sundám to razidlo, tak musím ten povrch vyleštit, vyleštit plamenem, aby to bylo hladký, aby tam nebyly, nebyly různý, různá ta textura z toho, z toho razidla. Tak a potom, co se to takhle vlastně tím plamenem vyleští, tak se počká pár sekund, aby ten povrch toho skla zachladnul, aby už se tam neudělal, aby už se to nemohlo hejbat, a pak to tady předám kolegovi.
Pro vytvoření pohárů stačí zručným sklářům skici od návrhářů.
No můžeme se na to podívat tady. Tady je vlastně obrázek, který je nákres a podle kterého my to, my to vyrábíme. No, tady je koska, která se vlastně fouká do kovové formy, pak se odleje tady ta placka, ta se vyrazí raznicí a slepí se to na to. No. A pak jsou tady vlastně ještě ty kola, to se nafoukne váleček skleněný, nalepí se na to černý sklo, na, na, nařeže se to vlastně a, a vyřízne a je to hotový. A můj dědeček byl brusič, a brusič rytec, ale potom otec už ne, ten to nedělal a, a mně se to líbilo, zaujalo mě to, jak, jak se dá sklo tvarovat a trošku se s tím i hrát. Takže mě to přitáhlo takhle. No.
Ze sklárny Ajeto putuje české sklo k zákazníkům z celého světa. Sklárna zase roky podporuje regionální partu nadšenců kolem Radka Patráka, kteří dokázali vtisknout světovost jejich závodu Malevil Cup.